Dzisiaj wyszliśmy sobie w godzinach popołudniowych tutaj na pole ze względu na ładną pogodę. Generalnie robimy cały czas ten sam teren. Nie jest tak fantodajny jak pozostałe miejsca, dlatego może nie ma jakichś tam spektakularnych znalezisk. Jest trochę grotów. O, ja teraz znalazłem <clears throat> element wędzidła starego. Także zobaczymy, czy coś dalej wyjdzie. Skończyły się deszcze. Na szczęście, także już nie brniemy w błocie. Ja postaram się pokazać Wam jutro materiał archeologiczny. Przepraszam za to, że te filmy są takie krótkie, bo tutaj już jakieś uwagi były w tym kierunku. Ale po prostu, no, mało, że jestem chory cały tydzień, to jeszcze tych fantów nie ma tyle, co powinno być. Oprócz tego jakoś tak osobiście mam problem. <laughs> Nie znalazłem żadnego grotu do tej pory. Także tutaj taki rok po prostu. I tyle, no. Zobaczymy. Jutro postaram się Wam pokazać troszeczkę materiału archeologicznego. Kopiemy bardzo głęboko. Tutaj generalnie wszyscy chodzą na all metalu, tak jak zawsze, już sprawdzone ustawienia. Pierwszego dnia było jakieś tam szkolenie przeprowadzone dla nowych ludzi, ewentualnie dla tych, którzy potrzebują jeszcze słowa na niedzielę odnośnie ustawień wykrywacza. Także każdy tutaj stara się żyłować maksymalnie sprzęt po temu, żeby drobne żelazo wyjmować. Słuchajcie, nie ma co, nie będę tutaj nabijał minut, bo to nie o to chodzi. Jutro postaram się pokazać Wam, albo jeszcze dzisiaj, co tam wyszło dotychczas. No tak jak widzicie, robimy cały czas ten sam kwadrat, tak? Tutaj do kaplicy pobitewnej. To jest skrzydło wojsk jagiellońskich. Tutaj prawdopodobnie, no to jest jedno z większych nagromadzeń. Tu kukurydza, zabytków ruchomych, drobnych, powiązanych z bitwą pod Grunwaldem. Ja wrzucę dzisiaj jeszcze podsumowanie badań Adama Góreckiego, które było ze 2 dni temu. W kilku zdaniach, kilku slajdach pokazał efekty badań naniesione na mapę z lat 2014-2020. Także będziecie mieli jakiś tam obraz. Generalnie robimy boczne skrzydło, prawe skrzydło tego terenu tutaj, który będzie pokazany na mapie. Dobrze, kończę i chcę jeszcze trochę pochodzić, może coś mi się uda znaleźć. Fakt faktem de facto. Życzę Wam miłego dnia i trzymajcie za mnie kciuki. No wiadomo, że nie zawsze jest Dzień Dziecka, ale no chciałbym coś fajnego znaleźć, tak, w tym roku. Mimo anginy i antybiotyków, które biorę od kilku dni. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.